Widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek ze Zbuduj Rollercoaster. No i wiecie, my już mamy mega dobry rollercoaster. Tylko może to ulepszymy, więc to też jest fajne. Może ulepszymy ten rollercoaster. Tylko zobaczmy, co nam wyleci. Pyk. Co? Co to? Co to? Co to? I to jest najlepszy wózek. To jest najlepszy wózek na świecie. Proszę mi go zespałnić. Bo ja inaczej w tą grę nie będę grał. Może nie będę nagrywał odcinków tak serio, serio. Py, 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 pyk. Ale widzowie, nie mogę na niego wsiąść. Na szczęście, że mamy to zabezpieczone krzakami. Jakby nie te krzaki, to bym zwariował. Bo mamy tu krzaki, żeby tam nie pojechać do tyłu. Dobra, na pewno muszę zrobić ule. Ulepszenie, nie, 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 nie. Ulepszenie, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Miau, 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 miau. Dobra. Ale musimy... O, co ja zrobiłem? Ale musimy na pewno mieć bardzo du- dużo kasy, tylko tu... Ej, widzowie! Nie! Teraz ja to sam będę robił. <gasps> Nie! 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 A wiecie, widzowie, że coś tam, coś tam się nabrykało nam. Dobra, tylko widzowie, musimy tutaj na pewno zrobić takie. Do ulepszenia tego głupiego pyk. I tu też. Nie. Kolejny poprosiłbym. Dobra, źle. No, ja chcę to zbudować. Miejsce na to. Ej, miejsce na to. No żartuję. Miejsce na to. Pyk. Pyk. Dobra, nie da się nic budować. Dobra, Build Roller Coaster. A, coś się nam tu porobiło. Ta ta ra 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 ra. Dom ty ty tu ty tam. Dom ci. A, Dobra, widzowie. Tutaj to akurat też nie umiem stawiać nic. O, co to za ma narzędzie fajne. Dobra, ale chodźmy sobie. Uuu. Dobra, tutaj, ej, dobry pomysł. Dobry pomysł. Elo, Sigma. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kara, di, di, ko, to, i. Dobra, wszystko niszczymy. Spoko, potwierdzam. Usuń wszystko, pyk. No, usuń dekorację, to nie. A, nie możesz budować tutaj. Dobra, ta, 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 ra, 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 ra. Dobra, widzowie, musimy to niszczyć. Potwierdzam. Dobra, moja działka normalnie. Dekoracje też musimy usunąć. No i proszę, to dla początkujących ten ogródek. Ale postaramy się zrobić wszystko. Patrzcie, na pewno musi być takie coś. Wiecie, potrzebne to jest nam na ulepszenie. O, ono jest bardzo mocne. Tylko musimy skręt zrobić, bo nam się nie będzie zmieściło. I patrzcie, widzowie, i musimy jeszcze zrobić to i pyk i to. Serio? Nie możemy tego wstawić? I, a nie, kto? Spadłem! Dobra, jak ja możli- jak to możliwe, że ja spadłem? A niech to, ja spadłem! Dobra, to już nie było fajne. Serio, widzowie, pyk. Ta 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 ra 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 ra. Dobra, ej, nie mogę postawić. <gasps> Czemu ja nic nie mogę postawić? Dobra, pojedziemy tam wózkiem. Ta ra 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 ra. Dobra, zwykłym, zwykłym chociaż. Chcę w ogóle tam pojechać. Jarmarka waka. O, nie, ta gra już mnie denerwuje. Może będę nagrywał z rywali. Jestem w tam mocny, ale nie wiem, czy mogę, bo nie wiem, czy wam się będzie podobało, bo jak się nie będzie, to nie ma ani jednej opcji, żebym nagrał to. No jak się to... Kurde. Jak się to postawia? Nie, to jest męczące. Ta, ta. Tararita ból. A, czy ta, da się tak postawić, please? Jak się nie da? Wszystko się da. No nie. Pyk i pyk. Ale, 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 a czemu się tego nie da postawić? Błąd, nie można zbudować tutaj.
Dobra, już mamy jedno, które nam zarabia oczywiście kasę. A ja wiem, pyk. Proszę. Pli, ples, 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 ples. <laughs> Nie. Dobra, ja tego serio nie chcę. To mi się nie podoba, widzowie, ale tak by prawdzie mówiąc, serio mi się nie podoba. No i jak ja zrobię te ulepszenie? Jak chcę to zrobić? Dobra, widzowie. Ja się poddaję. Może... Ej, widzowie, jest taka szansa, że nie będę nagrywać z tej gry. Serio, zaproszenie użytkownika od O P. Za... Nie, no gościu, ja nagrywam. O, pyk, pyk i pyk i panie Krusu. Co to? Pła, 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 płatki z mlekiem. Płaciłem za to. Dobra, kredita potrzebujemy jakiegoś, ale jakiego kredita? Dobra, otwieramy dziś też skrzyneczki. Gdzie skrzynia? O, skrzynia zwykła, zwykła. Nudą mi się te skrzynie. Dobra, pyk, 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 pyk. Gwiazdo. Co to jest? Ale czemu ja nie mogę otworzyć skrzyni? Dobra, przecież miałem jeszcze jakąś. No nie, okradają mnie ludzie. A gra mnie okrada. Ja tak dziwnie macham główką. Dobra, widzowie, musimy kończyć film. Jak wam się spodobał odcinek, to lajkujcie i subskrybujcie, widzowie. Do następnego. Pa!